Historia Wojska Polskiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jedną z najbardziej znanych formacji Wojska Polskiego są Czerwone Berety. Jednostki te powstały w końcu lat pięćdziesiątych i szybko stały się elitą naszej armii. Jednak historia naszych wojsk spadochronowych i specjalnych sięga lat trzydziestych dwudziestego wieku. Właśnie o tym, o ich powstaniu, rozwoju, zadaniach, uzbrojeniu, a także nieco o ich wykorzystaniu na polach bitew chciałbym opowiedzieć w materiale podzielonym na kilka części. Dziś część pierwsza o genezie wojsk powietrzno-desantowych w Polsce. Serdecznie zapraszam. Proszę o subskrybowanie, lajkowanie i komentowanie filmu. Proszę też Was o wsparcie. Pierwsze operacje desantowe miały miejsce podczas pierwszej wojny światowej. Polegały głównie na wysadzeniu z lądujących samolotów bądź zrzucaniu na spadochronach szpiegów, a także żołnierzy mających przeprowadzić działania dywersyjne lub rozpoznawcze. Natomiast pierwszą dużą operację z użyciem piechoty desantowanej na spadochronach zaplanował dowódca lotnictwa amerykańskiego we Francji, pułkownik Mitchell. W październiku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku zaproponował desantowanie całej dywizji, około dwudziestu tysięcy żołnierzy na spadochronach za linią frontu na tyłach niemieckich. Żołnierze miały przerzucić wielosilnikowe samoloty bombowe. Każdy z bombowców miał zabrać na pokład drużynę piechoty. Desant miał być połączony z silnym bombardowaniem lotniczym i silnym uderzeniem frontalnym. Jego celem było głębokie przełamanie linii niemieckich. Plan wymaga użycia aż dwóch tysięcy ciężkich bombowców. Zamierzenie to uzyskało aprobatę dowódcy wojsk Stanów Zjednoczonych w Europie generała Pershinga. Planowana na wiosnę tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku operacja nie doszła do skutku, gdyż jak wiemy już jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Niemcy zostali zmuszeni do podpisania zawieszenia broni. Był to pierwszy poważny projekt utworzenia, wyszkolenia i użycia dywizji powietrzno-desantowej. Znamienne jednak, że Amerykanie pomimo tak ambitnych planów przez cały okres dwudziestolecia międzywojennego nie zrobili nic dla rozwoju tego typu formacji w swoim kraju i pierwsze jednostki powietrzno-desantowe armii amerykańskiej powstały dopiero podczas drugiej wojny światowej. Natomiast zainteresowanie polskich czynników wojskowych wojskami powietrzno-desantowymi sięga połowy lat trzydziestych dwudziestego wieku. Z całą pewnością inspiracją dla naszej generalicji było to, co się działo za naszą wschodnią granicą. A działo się tam sporo. Według powszechnie przyjętej opinii Związek Radziecki był prekursorem rozwoju tego typu wojsk, a ich rozwój był naprawdę bardzo dynamiczny. Pierwsze lądujące desanty Armia Czerwona przeprowadziła już w latach dwudziestych podczas walk z ruchami narodowo-religijnymi w Azji Środkowej.
Pierwszy desant spadochronowy zastosowano podczas ćwiczeń doświadczalnych sił lotniczych Moskiewskiego Okręgu Wojskowego w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Zrzucono wówczas dwunastu spadochroniarzy z samolotu bombowego typu Farman Goliath, a broń i amunicję zrzucono w zasobnikach z lekkich samolotów typu R jeden. Dalszy rozwój nabrał dużej dynamiki. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku powstał w Leningradzkim Okręgu Wojskowym kombinowany eksperymentalny oddział powietrzno-desantowy. Liczył stu sześćdziesięciu żołnierzy, a uzbrojony był między innymi w dwie tankietki i trzy samochody pancerne. Jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku oddział ten uczestniczył w ćwiczeniach, podczas których przeprowadzono kombinowany desant spadochronowy z komponentem lądującym na opanowanym przez spadochroniarzy terenie. Ćwiczenia były na tyle udane, że już rok później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, Rewolucyjna Rada Wojenna Związku Radzieckiego podjęła uchwałę o zorganizowaniu czterech takich oddziałów w Leningradzkim, Moskiewskim, Białoruskim i Kijowskim Okręgu Wojskowym. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku na bazie oddziału w Leningradzkim Okręgu Wojskowym sformowano trzecią Lotniczą Brygadę Specjalnego Przeznaczenia. W jej składzie znalazł się batalion spadochronowy, batalion piechoty zmotoryzowanej, dywizjon artylerii i grupa lotnicza złożona z trzech eskadr. Równocześnie rozpoczęto formowanie dwudziestu dziewięciu samodzielnych batalionów piechoty specjalnego przeznaczenia, które łącznie liczyły osiem tysięcy żołnierzy. Jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku podczas manewrów Kijowskiego Okręgu Wojskowego dokonano desantu tysiąca dwustu żołnierzy z samolotów bombowych typu T B trzy startujących z lotnisk oddalonych o ponad sześćset kilometrów. Następnie żołnierze ci zabezpieczyli teren dla lądujących samolotów transportowych, które przewiozły kolejne pięć tysięcy żołnierzy piechoty powietrznej, artylerię i lekkie czołgi. Potem przystąpiono do zadania, którym było natarcie na Kijów. Te ćwiczenia wywarły olbrzymie wrażenie wśród obserwujących manewry oficerów państw zachodnich. Państwa Europy Zachodniej nie posiadały wówczas tego typu formacji. Desant ten wywołał szeroką dyskusję w fachowej prasie wojskowej i na przykład w Polsce, a także w Niemczech był czynnikiem, który doprowadził do rozwoju sportu spadochronowego i ostatecznie rozwoju formacji powietrzno-desantowych. Wojska powietrzno-desantowe Armii Czerwonej miały zgodnie z wówczas obowiązującą w Związku Radzieckim doktryną głębokiej operacji odgrywać ważną rolę w przełamaniu frontu nieprzyjaciela, zajmując ważne strategiczne obiekty i uniemożliwiając swobodny manewr jednostkom odwodowym nieprzyjaciela.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Rosjanie posiadali już sześć brygad spadochronowych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, jeszcze przed wybuchem wojny z Niemcami, w oparciu o te brygady sformowali pięć korpusów, każdy w składzie trzech brygad. Korpusy na swoim wyposażeniu miały nawet czołgi lekkie i samochody pancerne. A łączna liczebność wojsk powietrzno-desantowych wynosiła aż sto pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Rosjanie dysponowali więc w tym czasie największymi formacjami desantowymi na świecie. Przy czym jakość tych wojsk i umiejętność sztabów do planowania operacji powietrzno-desantowych nie była szczególnie wysoka, co też pokazały lata wojny, o czym też będę jeszcze mówił. Rosjanie nie posiadali też również dostatecznej liczby samolotów transportowych pozwalających sprawnie przerzucić takie siły. W tym samym czasie co Rosjanie swoje jednostki powietrzno-desantowe rozpoczęli rozwijać także Włosi. Już w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku zademonstrowali skok grupowy jedenastu spadochroniarzy. W czasie inwazji na Abisynię w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku Włosi zaopatrywali swoje wojska z powietrza, zrzucając na spadochronach amunicję, żywność, wodę, a nawet żywe zwierzęta. Pierwsze oddziały spadochronowe powstały jednak dopiero w drugiej połowie lat trzydziestych w Libii, która była wówczas włoską kolonią. Składały się one z oddziałów włoskiej kadry i libijskich ochotników. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku przeprowadzono manewry, w których batalion spadochroniarzy zrzucony na spadochronach opanował lotnisko, na którym następnie lądowały samoloty przewożące kolejne bataliony piechoty i lekką artylerię. Bardziej dynamicznie niż Włosi rozwijali swoje siły powietrzno-desantowe Niemcy. Możliwości, jakie stwarzało użycie tego typu wojsk, doskonale wpisywały się w przyjętą po dojściu Hitlera do władzy doktrynę wojenną, zakładającą gwałtowne, wykonane z zaskoczenia działania operacyjne prowadzone w celu rozstrzygnięcia wojny krótkimi, zwycięskimi kampaniami. W Niemczech w tym czasie każde pomysłowe i nowatorskie rozwiązanie mające zapewnić trzeciej Rzeszy panowanie nad Europą spotykało się z poparciem najwyższych czynników politycznych i wojskowych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku powołano ośrodek szkolenia skoczków spadochronowych. Po wyszkoleniu sześciuset spadochroniarzy sformowano batalion, który wkrótce przekształcono w pułk, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku rozpoczęto formowanie wchodzącej w skład Luftwaffe spadochronowej siódmej Dywizji Lotniczej. W tym samym czasie Wehrmacht przeformował swoją dwudziestą drugą Dywizję Piechoty w Dywizję Piechoty Powietrznej, a na czele niemieckich wojsk spadochronowych stanął generał Student.
Warto wskazać, że poszukując nowych środków przenoszenia spadochroniarzy i ich wyposażenia na pole walki, Niemcy zainteresowali się szybowcami, w efekcie czego powstał szybowiec transportowy typu D F S dwieście trzydzieści. Szybowce te na pole walki były holowane wielosilnikowymi samolotami transportowymi lub częściej bombowymi. Mogły transportować dziewięciu żołnierzy i, co ważne, dziewięciu żołnierzy wraz z wyposażeniem. W tym czasie normą bowiem było, że nawet broń indywidualną i amunicję do niej dostarczano w osobnych zasobnikach zrzucanych wraz ze spadochroniarzami. Żołnierze po wylądowaniu byli więc bezbronni i aby przystąpić do działań, najpierw musieli te zasobniki odnaleźć. Niemniej jednak szybowce, choć stwarzały wojskom desantowym nowe możliwości, nie od razu zdobyły uznanie u niemieckich sztabowców. Do końca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy wyprodukowały zaledwie dwadzieścia osiem szybowców. Ostatecznie przekonali się do nich po sukcesach, jakie dzięki nimi odnieśli w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W krajach totalitarnych, dążących do rewizji porządku światowego, jaki ukształtował się po pierwszej wojnie światowej, rozwój wojsk powietrzno-desantowych był dość dynamiczny. Wojska te, i słusznie, postrzegane było jako narzędzie ofensywne. Inaczej wyglądało to w państwach Europy Zachodniej. W Anglii i Stanach Zjednoczonych tego typu formacje powstały dopiero pod wpływem doświadczeń drugiej wojny światowej, choć Anglicy w latach trzydziestych wykorzystywali transport lotniczy w swoich koloniach do przerzucania żołnierzy. We Francji natomiast w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku utworzono dwie grupy piechoty powietrznej. Każda złożona była z kompanii spadochroniarzy i dywizjonu lotnictwa transportowego. Dalszy rozwój wojsk spadochronowych został jednak udaremniony przez obojętność i brak poparcia ze strony zachowawczo nastawionych oficerów sztabowych francuskiego naczelnego dowództwa i formacje te nie odegrały żadnej roli podczas inwazji Niemiec na Europę Zachodnią wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W Polsce pierwsze prace teoretyków wojskowości dotyczące wykorzystania wojsk powietrzno-desantowych pojawiły się na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych. Punktem wyjścia do rozważań stały się obserwacje przede wszystkim poczynań radzieckich, ale także doświadczenia francuskie. Wstępem do rozwoju formacji wojskowych tego typu był rozwój sportu spadochronowego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku Liga Obrony Powietrznej i Przeciwgazowej włączyła szkolenie spadochroniarskie młodzieży do swojego programu. W szkoleniu spadochronowym wykorzystywano oprócz samolotów i balonów na uwięzi także wieże spadochronowe. Do wybuchu wojny wybudowano w całym kraju siedemnaście tego typu konstrukcji, z których to w ramach kursów organizowanych przez Ligę wykonano ponad sto tysięcy skoków.
piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku na polach wsi Wieliszew pod Legionowem Liga zorganizowała pokaz desantu sześćdziesięciu spadochroniarzy wykonany z przystosowanych do tego celu samolotów bombowych typu Fokker F siedem. W tym samym czasie w Legionowie, gdzie stacjonował drugi batalion balonowy, rozpoczęto pierwszy wojskowy kurs spadochronowy. Choć trzeba powiedzieć, że już w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w Szkole Podchorążych Piechoty w Ostrowi Mazowieckiej odbyło się eksperymentalne szkolenie desantowe z wykorzystaniem wieży spadochronowej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku podczas manewrów wojskowych na Wołyniu ćwiczono użycie grupy dywersyjnej złożonej z dwudziestu pięciu żołnierzy. Grupa składała się z żołnierzy piechoty, saperów i łączności, a także lekarza i oficera dwójki, czyli ówczesnego wywiadu wojskowego. Grupa uzbrojona była w pistolety, karabinki, ręczne karabiny maszynowe, materiały wybuchowe, posiadała także środki łączności. Po desantowaniu grupa ćwiczyła ataki i niszczenie samolotów na lotnisku polowym, a także niszczenie mostów. We wnioskach z ćwiczeń postulowano uzbrojenie spadochroniarzy w pistolety maszynowe, a także noże i ubiory maskujące. Bazując na doświadczeniach z tych ćwiczeń, tuż przed wojną powołano w Bydgoszczy Wojskowy Ośrodek Spadochronowy. Jego celem miało być przygotowanie kadr dla oddziałów dywersyjno-spadochronowych i zdobywanie doświadczeń. Na zakończenie kursu w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przeprowadzono desant w rejonie Pustelnika koło Mińska Mazowieckiego. Celem dwudziestoosobowej grupy było przerwanie linii kolejowej, a następnie odparcie pościgu. Ćwiczenia wykazały dużą skuteczność działania spadochroniarzy. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku planowano powołać batalion spadochronowy. Niestety, jak wiemy, wkrótce wybuchła wojna i plany te nie mogły zostać zrealizowane. Instruktorzy i kursanci ośrodka zostali ewakuowani na wschód Polski, gdzie ulegli rozproszeniu i nie wystąpili jako zwarty oddział. Co bardzo ważne, wraz z zorganizowaniem pierwszych jednostek powietrzno-desantowych pojawiły się dwie koncepcje ich użycia. Pierwsza zakładała wykorzystanie niewielkich grup doskonale wyszkolonych spadochroniarzy do celów rozpoznawczo-dywersyjnych. Natomiast druga widziała użycie dużych formacji wojsk powietrzno-desantowych jako części składowej większej operacji lądowo-powietrznej. Koncepcję pierwszą przyjęły takie państwa jak Francja, Polska, a także niemiecka Luftwaffe, natomiast drugą Związek Radziecki i niemieckie wojska lądowe. W toku drugiej wojny światowej okazało się, że na polu bitwy przydatne są zarówno elitarne formacje komandosów zdolne do prowadzenia działań rozpoznawczo-dywersyjnych, jak i masowe formacje wojsk powietrzno-desantowych.
Znamienne, że podczas walk w Polsce Niemcy użyli swoich spadochroniarzy jako zwykłej piechoty. Do udziału w napaści na Polskę wydzielono siódmą Dywizję Lotniczą złożoną z dwóch pułków spadochroniarzy i pułku przewożonego drogą powietrzną wydzielonego z dwudziestej drugiej Dywizji. Planowano wprawdzie wykonanie desantów dla opanowania mostów na Wiśle w rejonie Puław i na Sanie, ale wojska lądowe radziły sobie na tyle dobrze, że ostatecznie nie było takiej konieczności. W toku walk użyto części dywizji jako klasycznej piechoty w walkach pod Radomiem. I taka forma wykorzystania spadochroniarzy na polach bitew drugiej wojny światowej była właśnie dominująca, jako zwykłej piechoty. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. W drugiej części przedstawię polskie wojska powietrzno-desantowe podczas drugiej wojny światowej. Bardzo dziękuję. Jeszcze raz Was bardzo proszę o subskrybowanie, lajkowanie, komentowanie materiału. Proszę też Was o wsparcie.